W świecie druku wszystko zaczyna się od pomysłu. Później trzeba go odpowiednio wykonać, nadać mu kształt, zadbać o każdy detal. Zespół Atrium zapewnia najlepsze narzędzia i materiały najwyższej jakości. Jako jedyni w Polsce zajmujemy się produkcją materiałów do druku wielkoformatowego. Nasza linia produkuje materiały do druku wielkoformatowego o szerokości 1,60 m z prędkością do 80 metrów na minutę. Produkujemy folie samoprzylepne do druku, baklity, blokauty, papiery fotograficzne, tapety oraz folie do piaskowania. Cały czas dbamy o najwyższą jakość, potwierdzoną certyfikatami. Płyty przycinamy na zadany przez klienta wymiar. Do Twojej dyspozycji oddajemy najlepszych specjalistów. Zapewnimy instalację maszyn oraz profesjonalny serwis na terenie całego kraju. Sami ekspresowo dostarczymy zamówiony przez Ciebie towar. Wiemy, jak zadbać o Twoje potrzeby. Obsługujemy klientów z 40 krajów, zlokalizowanych na 4 kontynentach. Skorzystaj z naszych rozwiązań, aby Twój pomysł mógł nabrać barw.